Dora, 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 dora! Spokojnie, dora! Ej, wziąłem przy sobie.
Bo nie będzie seteczki rano.
Jedyne co mam to szczoteczkę od zębów.
Tutaj. Właśnie widzę, dotknąłem ją.
O cholera!
Dobra.
Mam James White.
James? James Henderson. O kurwa, jakiś on tu nie widziałem.
James White w mieście.
Ach. Co jest? Czy mi się... Czy ja tak, czy... Co jest? O cholera. O cholera, o cholera. Jezus Maria. Dobra. Uch! Cholera! Uch! O ciul! Nie!
L S P D łapy do góry!
Nie! Ja nie chciałem! Nie! Nie teraz!
Zatrzymaj ci sporządzę wyrok!
Cholera! Pomocy! A, yy, o, ała! O, a, ała, ała.
Gleba, leżysz, leżysz, leżysz. Leżysz, na ziemi nie wstajesz.
Dobra!
Ale się zmachałem. Sobie. O, broń, klamesz. To jest.
Co? Jest, jest. A! Ała, moje łapy. Ała!
Bandytę.
Ła.
Kolego, masz przewalone.
Z- Proszę pana, o co chodzi? Ja, to, to jest legalne, tylko ja po prostu na tego, akurat na film szedłem taki. Ja kurde tego, no.
Mam, mam, mam zatrzymanego, no.
Ale za co ja zrobiłem?
Jesteś podejrzany o zabójstwo Jacka.
Jak ja podejrzany jestem? Przecież ja tu mieszkam, ja tu mieszkam już pięć lat.
Jesteś podejrzany u ciebie bez powodu. Bez powodu nie uciekaj, zaraz sprawdzimy, czy mieszkałeś pięć lat.
Ja nie, ja nie uciekam od powodu, ja nie uciekam bez powodu, tylko po prostu się śpieszę na, na ten, na film, na, na film, film, bo ja kurde jestem aktorem.
To czemu się nie zatrzymałeś, jak do ciebie krzyczę?
Bo ja pana słyszałem, kurde, mi tu gadali na słuchawce.
Wiesz, słyszałeś, że nie chcesz.
Co?
Krzyczałeś nawet. Krzyczałeś, że nie chcesz.
No bo nie, ja wtedy gadałem do tego, ja wtedy gadałem do agenta.
Przepraszam bardzo.
Od, od filmu.
Do jakiego agenta?
Takiego, takiego filmu, że on, bo kurde, on jest moim asystentem, takim agentem moim. Proszę pana.
To. Dobra, kolego, pogadamy chyba na komendzie, wiesz?
Nie, nie, pogadajmy o tym, pogadajmy o tym, pogadajmy. Proszę pana.
Zaraz cię przekażę mojemu koledze i sobie już nie pojedziesz.
Proszę pana. Proszę pana, ale już spokojnie, ja, ja, to nie ja byłem, no serio, jakby nie wiem, no ja po prostu biegłem na film, film ja aktorem jestem, tak?
Y, a- aha.
Dobra, y, poczekaj tutaj na polecenie z góry i go przeszukaj od razu jeszcze raz. Tylko go trzymaj.
Dobra.
Ja idę do medyka.
Dobra. Z tej strony oficer trzeciego stopnia, David Jacket, numer odznaki czterdzieści dziewięć. Będę przeszukiwał pana od góry do dołu.
Dobra, dobra. Sam pistolet mi zabrano, więc pan znajdzie.
Okej.
Dobra, proszę pana, co pan znalazł jeszcze? Bo pistolet mi zabrano w sumie.
No nie widzę. O!
Y, cholera! Ale mi te klucze! Gdzie są te klucze? A! Spieszam stąd. Spieszam stąd, co to było? A! Policja mnie goni! Nie! Mocy!
Zatrzymaj się!
Nie!
Zatrzymaj się!
Nie! E!
Stać policja!
Nie! On jest tu za mną!
Tak. Bo będę strzelał.
Nie!
Co ty
Ła!
zrobisz? Ty!
Ła! Zapnij mi pas!
Coś zro...
O, dobra, zabiłem pas jakoś.
Coś zrobił.
Y, Stary! Co się odwaliło?
No nie, co się odwaliło, coś zrobił.
Podjedź tu fryzjera, bo jakbyś mógł do fryzjera.
Ale najpierw się odkujemy, wiesz?
Dobra, dobra, wiem, wiem, wiem.
Czekaj.
I to gdzieś tak na alejce, żeby nie było widać.
I się tutaj też od razu ściągnę rzeczy.
Ła. Wystarczy tylko było przełożyć pas, więc mam... No, dobra, musisz mnie wyjąć, stary.
Dobra.
Dobra, weź mnie odkuj. Odczet.
Czekaj, muszę to... Mam jakieś... Muszę to przeciąć, czekaj. Dobra.
O Jezu. O, ała.
Co się wydarzyło?
Dobra. Słuchaj. Eee, dobra. Długa, znaczy krótka, ale długa historia. Dobra, słuchaj, patrz. Em, ogólnie jak wczoraj spieprzyłem, co nie? To jak mi się udało, jak już tam od- podjechałem, odjechałem od ciebie, to zapomniałem, że jest taki dom, który chciałem, który tam sobie szukałem oferty, co nie?
No.
No i tylko, że jako że chłop się odda to pięćdziesiąt kafli za taką, za taką, za taką to jak to się mówi, za taką po prostu melinę, to odwaliłem trochę, to akurat był mój, mój pomysł, który bardzo spieprzyłem przez to.
No.
Ale no po prostu kiedy zawołałem ich do basenu i po prostu im ich zas... Czekaj, może będę ciszej. Po prostu ich zastrzeliłem, co nie?
No.
I to dzisiaj w nocy poli- policja po prostu podjechała. No i za mną go, mnie gonili, jeden mnie wywrócił, wzięli mnie. Kiedy nagle mnie oddał do innego policjanta, a potem po- poszedł coś sprawdzić, to kurde, po prostu dostał kulkę w łeb, nie wiem od kogo.
To kurwa nieźle. To teraz musisz, musisz zmienić totalnie look.
Ale, ale... Wiem. Tylko co ja, ale czekaj, ale co ja powiedz mi, James, co ja mam zrobić z tym wielkim gównem na twarzy?
Dobra. Zapudruj to, czy coś.
Dobry? E, witam.
Dzień dobry.
Witam.
O, witam.
Witam.
O, ty, a to nie jest ten pan, który łódką płynął ze mną.
A, cii. Cześć. Y, witam, panie fryzjerze. Proszę pana, ja bym poprosił o y, jakiś, jakiś, jakąś fajną fryzurkę.
Dzień dobry.
Jakby pan mógł polecić, nie wiem.
No to proszę do mnie mówić, ja jestem fryzjerem, tak?
Ale...
Pajączek na głowie.
Dobrze, proszę siadać, zaraz, proszę siadać, zaraz panu katalog podam.
I proszę czapkę zdjąć.
To, dobra, to, to usiądę.
Tak, i dobrze kolega mówi.
Nie wiem, coś takiego...
Dobra, ty!
O Jezu.
Ty już dwie godziny pytasz o piwo tu, tak?
Dobra, ja bym po prostu... Ja po prostu przejrzę katalog i zobaczymy, co wyjdzie.
Dobra, cicho bądź. Ja wam opinię wystawię.
Dobrze, dobrze, już panu podaję.
Słucham? Dobra.
Opinię wam wystawię.
Dobra.
Weź się zajmij z nim. Dobra, słucham. Mów znowu, bo nie słyszałem.
Dziękuję.
Proszę, proszę.
Ja to
Eee, to jest jakaś książeczka, jakiś, jakiś, widzę, to jest jakaś historia tego fryzjera.
Okej.
Chwila, przewinę tylko jakąś stronę tutaj.
Trzy fryzury, jakie zrobiliśmy.
Wal się na zero.
Nie no. Co za...
Czemu?
Ja panu polecam na zero, ja sam pójdę, jak mi trochę włosy jeszcze podrosną, bo wizytę mam umówioną dopiero za tydzień.
No ja od razu mówię, że Buskot jest bardzo popularny.
Tylko słyszałem ten buzko takie, takie...
No i mam pytanie.
No.
A tobie ten, brwi ścieli?
No.
Tak, tak, już kończę. O, już.
O.
Ja panu zrobiłem low taper fade.
To nie jest tutaj perfekt, proszę pana. Ale dziękuję, dobra.
Pie- pięćdziesiąt dolarów się należy.
pięćdziesiąt. Yy.
E, piwko i się ugada.
Oj, te, i pan teraz mówi sam.
A przecież, no, no, no dobra, no dobra, to ja nie muszę płacić, tak? No dobra, to fajnie.
Tak, tak. To możemy i
To wrócimy, no.
No to tego.
Nie.
Jutro przyjdziemy, jutro przyjdziemy.
Na piwko to teraz, panowie, no.
No, no.
Ej, ej, ty, ty, ty.
No to ten.
Teraz.
Co?
Kiedy następny raz łódką będziesz płynął?
Nie będę już, po co mam płynąć?
Z powrotem nie będziesz płynął?
A nie, ja tu zostaję.
Kurde, myślałem, że rybki razem połowimy. Dobra.
Kiedy indziej.
To, to mnie też byście zabrali.
Pan fryzjerem jest. A co, czyje to?
Cicho.
No to dawaj, jedziemy na
Ty kujczak!
I, i, i jutro mogę nie być.
Wiadomo, że Chińczyk tym jeździ. Z AliExpress.
To pana auto?
Wypadł stąd, bo cię pobiję.
Siadasz?
Czekaj.
Dobra, wiesz co, ja po prostu będę. <laughs> Siadaj. Chodź tutaj.
A lubię ich postraszyć.
Musimy mi... Wiesz, dlaczego pojechałem tak daleko?
No.
Bo mogliby... No to dlaczego?
Dlaczego?
Bo by zmienili, bo by sprawdzili tego fryzjera, ta policja. Dobra.
Musisz sobie ubrania zmienić.
Wiem, dlatego jadę do jakiegoś sklepu z ubraniami. Możemy tutaj. A ja się boję, że to będą jakieś ballasy albo zieloni.
Nie będą.
A weź to auto zablokuj, bo to dawno sultanem nie jeździłem.
Nie, jakby...
No co?
Czekaj. A są klucze w środku?
No były.
Aha, bo ja podwaliłem to auto.
Aha. Chyba zapasowe jakieś miałem, wziąłem. I się przebrać, James.
Właśnie też się muszę przebrać, kurde.
No, my muszę jakieś nowe stroje porobić. To ja wezmę po prostu do bagażnika. Co mi gdzieś zawieziesz może.
No to X D.
Dobra, witam, witam, witam. Eee, ja sobie kupić tego.
Witam, witam.
Dobra.
Dobra, koleżanko.
Po, pomóc w czymś?
Nie, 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 ja już tego, to już widzę, że znalazłem jakiś.
Okej.
Dobra. Ja się przebrałem.
Też.
Proszę pana, proszę opuścić sklep, bo inaczej wezmę ochroniarza.
Dobra, wypadł.
Dzień dobry panom.
Aha, ale do drugiego kasjera.
Dobry.
Nie ma drugiego kasjera. I również u mnie.
Dobrze, to, to będzie pięćset złotych.
Koleżanko.
Złoty.
Dolarów.
Złoty?
W Ameryce?
Koleżaneczko, ty lepiej się odzywaj, bo zaraz wyjdziesz z tego sklepu.
Dolarów, przepraszam. No ja z Polski jestem, no widzi pan, ostatnie,
To ja zapłacę, ja zapłacę.
Dobra, koleżanko.
ostatnie urodziny było.
Do
Bóg
pięć punkt dziewięć
widzenia.
zapłać, do widzenia.
punkt dziewięć punkt dziewięć punkt.
Dobra, niech ci
Dobranoc.
Tysięcy jakiś.
będzie.
Ja!
Nie wytrzymam.
Auto zostawił odpalone, ja nie wiem. Paliwo się kończy.
Pomocy!
Ale działa.
Oła!
Jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd.
Nie, poglądamy.
Jedź stąd!
Ale gdzie idziemy?
Czekaj, czekaj, weź tu stań przy stacji. Ja będę musiał do kogo, ja będę musiał coś się zapytać. Ej, dobra, James.
O.
Słuchaj.
Co tam, co tam, byku?
Jedź, pamiętasz tego, gdzie Kurt mieszka, albo przynajmniej mieszka na Forum Drive'ie?
No, mój stary dom i twój też. Czekaj, zaatakuję auto.
Co, co, dobra, to ja wysiądę w sumie. Jakie baby girl. Co to mówisz o mnie? I tutaj tego. I tutaj po prostu zostań w aucie. Stój, tu, stój, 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 stój. Otwórz też te durnowate drzwi. Kurt! Kurt, otwieraj! Kurt!
Dobry, dzień dobry.
Y, y, witam.
Szuka pan może pana Kurta?
Y, tak, poszukuję Kurta, no. A co?
Pan Kurt się ostatnio przeprowadził.
A gdzie?
W okolice Eclipse Tower na Vinewood.
A, y, a, to, to wiemy, to dziękuję bardzo, do, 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 do widzenia.
Proszę.
No, no kogo już zdążyłeś nawalić?
Prób się tak. Na liście poszedł, kurwa. Co się stało? Gdzie jedziemy?
Do, ej, na Vinewood.
Po co na Vinewood?
Ciii. A w sumie dalej nie, czekaj, po prostu, ee, czekaj. To był chyba ten dom, tak, to był ten dom, dobra.
Na czerwonym stoisz, ja pierdolę.
Ciul.
Dobry.
Dzień dobry, proszę pana.
Witam.
Mógłby pan opuścić ten teren, bo to jest
E, p- e, chwila, chwila, chwila,
Łeju, łeju.
Kurta.
ci, ci, ogarnij się, ogarnij się. E, proszę pana, ja tu szukam, e, czy tu mieszka Kurt White?
Mieszka, proszę pana, ale tutaj nie można przebywać tak o.
Ale ja tu nie jestem tak o, ja tu jestem z poważnym powodem, proszę pana.
Będę musiał, proszę pana, ochronę wezwać, jeżeli pan nie opuści tego terenu.
Ale to jest mój brat.
A ma pan na to jakiś dowód?
Dowód.
Które masz kurwa dowód?
O, chociażby imię i nazwisko.
James White. Niech pan to nie, niech pan po niego pójdzie.
Dobrze, idę po niego.
Serio.
Przestań mi kurwa rodzinę prześladować. Co to kurwa jest?
O Jezus Marian.
Kto to kurwa jest?
O Jezus.
Czego tu chcecie?
Kurt! Co ty odwaliłeś?
Co?
To ja, James, twój brat, ty debilu. Dwa lata się nie widzieliśmy.
James?
Tak, James White, ja, twój brat, ten młodszy. Rozumiesz, kapieta, pani Maju, you understand, y, k- no comprendo español.
Tak!
You understand?
O mój Boże.
No musiałem ci w trzech językach powiedzieć. Co, co ci się stało, człowieku?
Nic. Nic takiego.
Jak nic, spójrz na siebie! Jezus Maria. I ty chcesz mi powiedzieć, że masz jeszcze od ogrodnika i takie, taki dom w ogóle?
No jestem popularny. Niestety.
No nie wiem, stary, wyglądasz, jakbyś był w ogóle skończony życiem.
Wejdź. O.
A w ogóle go poznajesz tego za mną, czy nie? To jest James.
Okej, dzień dobry proszę pana, chodź tutaj kurwa, cześć.
Nie, nie znam go.
Okej, to...
E, dobra, gramy w pokera?
No dobra, to nie no chyba gambling.
To jest
Nie, c- co cholera?
Mieszkam tu z, zio- z żoną i córką.
Ty masz żonę? Ty masz córkę?
Mam żonę. Córka ma dwa miesiące.
Gdzie ja, gdzie, gdzie ja popełniłem błąd? Że ja dalej baby nie mam.
A gdzie ja popełniłem błąd?
To właśnie ty nie, przynajmniej ty masz jak kontynuować naszą krew, a ja nie.
A,
To gdzie oni teraz są? Chcę ich poznać.
A w sklepie.
A, a.
Znaczy żona w sklepie, córka w tym, w żłobku.
Okej. Dobra, Kurt, ogarnij się.
No.
Omsknij się, debilu, ty.
Jak? A...
Ogarnij się, ziomek. Wyglądasz źle. I to bardzo źle. Trzeba cię ogarnąć.
Przyjść tutaj, żeby wypominać, żeby...
Nie! Przyszedłem tutaj, żeby to, co, tu, co u ciebie się dzieje. Je... Nie słyszałem o ciebie dwa lata nic. Nie wiedziałem, co się z tobą dzieje. Okazuje się, że kurde nie mamy dwa lata, a ty masz żonę i córkę. E...
No.
I karierę.
I karierę. No taką karierę, że bardziej wyglądasz jak... Nie powiem jak, ale wyglądasz. I co ci się stało? W ogóle, co ci się stało twoimi włos- dłuższymi włosami?
Stary.
Czemu ty tak chodzisz jakbyś, nie wiem. I co się stało z oczami? Co ty masz za jakieś powieki dziwne? Co ty sobie maskarę nakładasz? Make-up?
Jestem uzależniony.
Od czego? I odejdź ode mnie. Śmierdzisz czymś.
Od hery. Znaczy teraz nie jestem na hery. Ale zaraz będę. Moja żona jest dealerem, stary.
Co?
No. Ale to dobrze.
Jak kurna dobrze?
Ogarnia mój krok. No.
Muzykę robisz!
No i co z mi z muzyki?
Muzykę robisz, kurna! Muzykę! A ty się zajmujesz herą?
No.
Twórcza twoja żona?
No a co? Mam hajs, stary, mam hajs.
Dobra, i co ty masz hajsa? To nie znaczy, że musisz sobie psuć karierę, wiesz, że zginiesz w takim młodym wieku przez to?
O czym ty mówisz? Ja już ginę.
O tym, żeby to robić.
Już ginę.
Jak giniesz?
I po, po cholerę, człowieku, po cholerę mi kariera. Gówno mi to da. Tylko hajs. Ja tutaj jestem tylko po hajs.
Dlaczego bałeś? Przecież robiłeś muzykę, przecież to była twoja pasja od dzieciaka, chole- człowieku.
Była, dopóki nie zrobiłem, kurde, wszystko. Widzisz? To mnie zabija. Muszę robić nowe te, muszę zadowalać ludzi. Nie chcę tego robić, rozumiesz? Nie chcę zadowalać ludzi, ale muszę, żeby zarabiać. Myślisz, że chciałem takie życie? Każdy by takiego chciał, ale nie ja. Nie mogę tak dłużej żyć.
No dlaczego od dzieciaka, kurna, śpiewałeś mi piosenki jakieś gówniane przed pójściem spać, przecież nie mogłem spać do pierwszej w nocy. I kurde, mówiłem, mówiłeś cały czas przed, przed kolacją, przed śniadaniem, czy ciul wie co, że chciałbyś zostać piosenkarzem, a teraz mówisz, że robisz tylko dla pieniędzy, w ogóle nie z pasji, nic z niczego, tylko po prostu dla pieniędzy, żeby potem po prostu umrzeć przez to, że kurwa robisz koks?
James. James.
Co?
Bycie popularnym muzykiem jest pracą, wymarzoną pracą dla dziecka, ale nie jest wymarzoną pracą dla dorosłego.
To zmień kurna karierę!
Rozumiesz?
Zostań streamerem, nie wiem, idź kurde robić na, nie wiem, na, nie wiem.
Ale po co? Zarabiam, stary. Wiesz, ile mam płyt sprzedanych? Po prostu nie chce mi się tego robić. Żyję na tym, co mam. Mam mój zespół ma już trzecią płytę, nie chce mi się robić trze- czwartej.
Mam pomysł, mam pomysł.
No.
Sfejkuj śmierć.
Co?
No. Udawaj, że, um, że umarłeś.
No i co, tylko dlatego, żeby moje płyty się nie sprzedawali?
Nie. Twoje będą będą się sprzedawać, ponieważ ludzie dowiedzą się, że umarłeś, więc będą kupywać, żeby wiedzieć, kim ty byłeś.
Wiesz, ja nie jestem muzykantem, nie znam się na tym, ale jak tak myślisz, to w sumie tak naprawdę e, połowa raperów, którzy teraz istniali, to tak naprawdę dowiedzieli się tylko wtedy, kiedy ludzie się tylko o nich, oni wtedy dowiedzieli, kiedy na przykład umarli, co nie?
No i...
A teraz tak naprawdę gdybyś ty umarł, to by te twoje płyty się lepiej by sprzedawały i poza tym każdy by pewnie kupował więcej twojego merchu. Czy tam co ty tam masz? Nie wiem, co ty tam jeszcze sprzedajesz.
No dobra, no a co będę robił?
No, nie wiem, zmień sobie wygląd, powiedz, że p- p- robisz to na jakiś ten, albo nie wiem, y, ogarnij sobie jakiegoś, niech, jak masz jakiegoś menedżera?
Co będę robił jako nie muzykant? Mam.
O, odpowiedz tak, że menadżerowi, żeby ogarnąć jakiegoś prywatnego fryzjera, żeby men, men, tylko żeby menadżer, menadżera tam nie było.
Ale posłuchaj mnie.
Co?
Jeżeli ja niby umrę, to będzie piekło dla moich, dla mojej, dla mojej córki, rozumiesz? Każdy będzie, każdy, ale rozumiesz, każdy będzie pytał, każdy będzie pytał mojej żony, gdzie, co się stało z Kurtem?
Ale oni, ale czekaj! Ale oni będą o tym wiedzieć!
Jak mam się z tym czuć, że ona wie, że żyje?
Dlatego, dlatego po prostu, co będziesz musiał zrobić, to ty powiesz jej i twoje weźmiesz swoją córkę i tą, ogarnij sobie, nie wiem, gdzieś lot, gdzieś prywatnym samolotem, tylko ty, jakiś dwóch pilotów, tylko ty, na cały samolot z swoją żoną i dzieckiem, albo łódź, i wypłyń gdzieś na jakąś wyspę, znaczy wyspę, nie że wyspę, ale wiesz, jakieś takie po prostu mniejsze miasto, nie wiem, może wyjdziesz po prostu z powrotem do Liberty, tam wątpię, że w ogóle ktokolwiek o tobie słyszał, przecież Liberty jest tak zacofane, że nie wiem, San Andreas, San Fierro, yy, nie, San Andreas jest tutaj, y, San Fierro, ale wiesz, San Fierro, Liberty City, Vice City, nie wiem,
Do, do, dobra, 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 okej. Jak odlecę, jak, jak nie będę dawał odznaków życia w internecie, to co będzie z moim zespołem, stary? Myślisz, że oni sobie beze mnie poradzą?
jakie mają role?
Co jakie? No ja mam największą, nie? Ja jestem y, tym grajkiem, to znaczy gram na gitarze i śpiewam. Jeden jest y, perkusja, drugi jest gitara.
Ktoś jeszcze jedny śpiewa, czy nie umiesz śpiewać?
Ja tylko śpiewam, oni nie umią.
Powiedz, że... Ta, słyszałeś, słyszałeś, słyszałeś od Linkin Park?
No tak, to wiem, zmienili se tego, ale jakby tu chodzi też o moje ego, stary. Rozumiesz?
Jak twojego?
Jak, jak oni znajdą se nowego tego wokalistę, kim ja kuźwa będę? Ha? Będę nieżywy i co nie będę, nie będę robił? Przecież nie będę zarabiał. Jak ma zarabiać martwa osoba? Wszystko pójdzie do labelu. Nic nie przyjdzie na moje, na moje, rozumiesz? Nawet, nawet moi ci goście z tego, z zespołu muszą myśleć, że nie żyję. A co jak się wygadają? To nie jest takie łatwe.
Yy...
Pieniądze po śmierci muzyka idą do labelu. Tylko częst, cząstka idzie do tych, do rodziny.
Do...
Rozumiesz? My nawet nie robimy własnej muzyki. Wszystko idzie do tego records, kurde gówno.
Do ro- tego, do z tego Rockford?
Do mojego labelu.
No ale gdzie, w jakim studiu nagrywasz?
Nieważne.
Robisz to na Rockfordzie czy gdzie?
Nieważne.
No to jak kurde kurt, nie wiem co nie, ja już nic nie wiem. Czemu się czuję, jakby coś mnie oglądało?
Ja tak mam przez całe życie.
Dobra, nie... Może chodźmy następny na dwór. Nie wiem, to ja nie wiem, stary.
Nie chcesz zobaczyć domu?
A chcesz mnie oprowadzić?
No chodź. To jest kuchnia.
To już widziałem. Kuchnię już widziałem.
Tutaj jest garaż.
A gdzie auto?
Nie ma, nie ma auta, bo ta żona wzięła.
A. O, czym jeździsz?
Nie wiem.
Jak nie wiesz? Nie wiesz, jakie auto masz?
Nieważne. Wiem, nieważne.
Jak nieważne? Przed bratem wszystko będziesz zaschował?
A po co ci marka auta?
To jest tylko marka auto, Jezu, nie potrzebuję znać swojej rejestracji.
To jest pokój mojej córki. Do czego ona będzie miała ten pokój, jak już dorośnie?
To gdzie ona tam śpi?
Co? No u nas. W, ko- w kołysce.
A. A... Masz jakiegoś syna?
Dwa miesiące. Nie mam syna. To jest pokój ten.
To po...
Jakby był syn, a nie ma, no to to jest pokój gościnny.
Eee...
Trochę rozwalony, wiem, trzymam tutaj graty.
Okej. Dobra, Kurt. Daj, daj, daj mi swój numer.
Łazienka.
Ja już będę leciał.
Poczekaj, jeszcze, jeszcze jeden.
Ja nie wiem, widzowie, co nie.
To jest sypialnia.
Idzie niby to twoje dziecko śpi na, na szufladzie?
Nie no, w tym.
W czym?
W tym pokoju, tu.
Tu? Gdzie?
Tutaj. Tam jest kołyska.
A. Aż, aż tam?
No blisko łóżka. Jakby pakało, no to wystarczy wyjść z łóżka i przejść tam.
No dobra. Dobra, kurde, daj mi swój numer.
Masz wizytówkę.
Dobra, wizytówkę mam. No, cześć, trzymaj się. Nie rob, nie rob, nic, nie rob nic głupiego.
Muszę odprowadzić cię. A robić głupego.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wygląda, jakbyś miał li, limo pod okiem. Chyba że to jest twoja jakaś maskara, którą nosisz od, nie wiem.
Muszę dbać o wygląd.
To wygląda chyba, jakbyś się po prostu zamienił w Emosa.
Spierdziel.
O, e. Dobra, Kurt, idź do środka. Kurt, idź do środka już. Idź do środka.
Czemu Gabriel leży?
Idź do środka. Cześć.
Elo.
Usiądź go. Już nikt więcej ci nie bierze.
Ogólnie to przyleciał Thanos i go pobił.
Przecież... Kogo ty kopiesz?
<laughs> Nie wiem, co się stało.
W ogóle fajna brama taka przechodząca się. Dobra, stary. Ja potrzebuję jechać na dom. I... A w sumie nie, czekaj, James. Ja nie wrócę się na dom.
Co?
Gdzie ja w sumie teraz pójdę mieszkać?
Wiesz, to w sumie jest taki motel na Davis.
Na Davis!
E, taki większy motel, no. Tam byś mógł w sumie sobie wynająć.
A ty gdzie mieszkasz?
Ja? Koło go.
Aha. Okej. A to przypadkiem tam nie ma motelu Davis?
No, no nie ten taki mały.
Ten większy taki?
No.
To jeszcze w ogóle... Mnie daje ciekawe, czemu policja nas dotychczas to, to, przez te dwa lata. Chyba nigdy nie mieliśmy po- tego pościgu policyjnego za to, że po prostu uuu, policja nas goniła. Że po prostu przy, przy, przekroczyliśmy prędkość.
<laughs> Dziwne. Ktoś tam zabezpiecza.
Hm. Wszystko pod kontrolą. Nieważne. Wszystko było pod kontrolą.
Nic nie stało, no.